Artykuł powstał dzięki Wam głównie ze składek z Patronite. Cześć, witajcie, jestem Wojtek. Dzisiaj, wczoraj wieczorem, e, przysłał mi Grombrindal artykuł o, no to jak już widzicie w tytule, o królu Arlariku Ranulfsonie z Karakhirn. Kiedy byłem jeszcze chłopcem, mój ojciec, król, nauczył mnie trzech rzeczy. Nigdy nie przyjmuj prezenty od Elfa. Nigdy nie ufaj złotu, które lśni w ciemności. Nigdy nie zapominaj o urazach. Na jego łożu śmierci przysięgałem podtrzymywać te wartości do własnego dnia śmierci, tak mi do grundni. To jest cytat właśnie króla Alrik Ranulfsona z Karakhirn. Król Arik jest królem Krasnoludów z Karakin, znanego również jako twierdza rogu. Jest z klanu Dzarkarak i rządzi Karakhirn i wraz ze swoją żoną królową w... rządzi Karakhirn wraz ze swoją żoną królową Winifer Flaxneher. Nawet wśród rasy tak przesiąkniętej zwyczajami i tradycjami, jak krasnoludy, król Alrik jest uważany za szczególnie oddanego zwyczajom swoich przodków, utrzymał tradycję pomimo konieczności radzenia sobie z innymi rasami, które przyjeżdżają handlować z Karakirn, tak więc armie pod jego dowództwem składają się z szeregów członków klanu. I żelaznych łamaczy, wspieranych przez lojalnych krasnoludów z kuszami, jak za dawnych czasów, zamiast korzystać z nowoczesnych wynalazków, takich jak działa ogniowe i żyrokoptery. Jego prapradziadek, Kurgas, był założycielem Karakhirn. Najwyższy i najsilniejszy ze swojego gatunku, stał głową i ramionami ponad swoimi wyznawcami. On i jego zwolennicy uciekli podczas ery smutku na górę, która ostatecznie stała się ich domem. Karakhirn twierdza rogu. Alric jest bardziej tradycjonalistą a, niż nawet jego ojciec Ranulf. Alric wziął księgę uraz z Karakirn i z determinacją dąży do wymazania każdej najmniejszej urazy. W tym celu prowadzi kampanię przeciwko zielonoskórym, skavenom czy elfom i pobiera zapłatę krwią za ich przyszłe występki. Często słyszy się, że krasnoludy są pamiętliwe, ale niewielu szuka zemsty, tak jak Alrik, wymazałby każdą urazę, jaką kiedykolwiek żywił jego klan, a jeśli będzie żył wystarczająco długo, to grunt nim mu pomoże i wypisze wszystkie urazy. W kalendarzu krasnoludzkim w roku 5523 to jest akurat obecne czasy, no więc w 2523 wybucha burza chaosu. Karas a Karak zaatakowane, ale się utrzymuje. Na przełęczy pod szczytem armii Karak-Kadrin pod wodzą króla Ungrima pokonują Wardeka-Kroma, Herolda Archaona. Jako że wielu orków wyruszyło dołączyć do Grimgora Żelaznoskórego, Torgrim, strażnik Uras, rozkazuje królowi Karakin Alrykowi oczyścić Srebrną Drogę i odbić gunbat. Tego dnia wiele uraz zostaje wymazanych i wiele starych skarbów zostaje odzyskanych. Niewiele wiadomo o roli Alrika czy Karakirn w czasach końca. Król Alrik przyrzekł swoje poparcie wielkiemu królowi Torgrimowi, strażnikowi uraz w swoim zamiarze wyrwania się z uścisku wrogów i pomszczenia uraz zamiast pozostania w defensywie. Jednak zanim karak 8 szczytów padło na korzyść z które potem zostało odbite dla krasnoludów przez krasnoludów, znaczy dla krasnoludów, wszystkie twierdze krasnoludów były oblężone i nikt nie mógł wysłać. Ee, po pomoc, yy, więc jest prawdopodobne, że Alrik zginął, broniąc swojego domu przed najśćcami. Jak wygląda uzbrojenie Alrika? Ma topór zemsty, gdy krasnoludy z Karakirn walczą ze swoimi wrogami. Jasny błysk srebra jest łatwo dostrzegalny, gdy topór zemsty wznosi się i opada w zabójczych ciosach. Alrik kazał wykonać ten topór specjalnie na potrzeby swojej krucjaty, żeby pomścić... Urazy wyrządzone jego twierdzy i przysiągł, że nie spocznie, dopóki wszystkie nie zostaną usunięte z księgi Uraz. Topór zemsty ma na sobie wyryte dwie runy: runa Urazy i runa Furii. Hapiklad to jest zbroja z, ciężkiej, z ciężkiego złota, to jest tradycyjny strój bojowy króla Karakirn i jego tarczowników. Są to zbroje proste i pozbawione ozdób. W funkcjonalny sposób e, dla krasnoludów, ale ochrona, którą zapewniają, jest znacznie większa niż jakakolwiek zbroja wykuta przez elfów, nawet te z Itilmaru. piklat ma na sobie runy, osłony. Tarcza Kurgaza to ta starożytna tarcza, nosi ochronną, magiczną runę, ale ma ogromne rozmiary i jest o wiele za ciężka, aby jej normalnie używać. Jednakże, ponieważ jest to cenna pamiątka po ich założycielu. Królowie Karakir nadal biorą ją do walki w dzisiejszych czasach jako platformę bojową noszoną przez dwóch z ich najsilniejszych wyznawców. Hełm Orłów, to jest sprytnie, sprytnie wykonane runy na tym starożytnym hełmie bojowym, zapewniają noszącemu ostry wzrok Orła Myśliwskiego, który szybuje nad swoją ofiarą. Żaden czający się zabójca nie może się przed nim ukryć ani ukryć przed nim tajemnic, który ktoś ma ten hełm Orłów na głowie. Księga Uras Karakirn, Wielka Księga Uras, Damaskron jest w posiadaniu Wielkiego Króla Torgrima, Strażnika Uras, ale nie jest to jedyna księga. W rzeczywistości każda twierdza ma swoją własną księgę, podobnie jak wiele pojedynczych krasnoludów. W rzeczywistości Księga Uras Karakirn e, to jednak tom wyjątkowy, ponieważ wszystkie urazy opisane na stronach zostały pomszczone. Tyle informacji jeśli chodzi o Króla Karakirn. Ja dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Grom Brindalowi również dziękuję za przesłanie artykułu. No i co, zapraszam do następnych artykułów. Trzymajcie się. Cześć. Wejdź na Patronite i przyj projekt.